Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. Tak. Ja miałem na początku pójść do profesora Sharpa. A on, jak dobrze pamiętam, jest gdzieś w lochach. No i mój <laughs> kochany kompasik znowu robi swoje. W ogóle czemu miałem takie dziwne zaklęcia? A no, jeszcze będę musiał się spotkać z Poppy odnośnie tego jaja smoka. Jak oczywiście coś znajdzie. Ale mi smutno, bo chciałem mieć smoka i ta Poppy musi mi wszystko psuć. Chyba że ją zawaduję, kedawruję i nie będzie narzekać, co? Nie no, jeszcze nie umiem awady, jeszcze mnie ten. Jeszcze mnie mój ziutek nie nauczył. A, ta muzyczka jest zawsze taka uspokajająca. <laughs> Chyba że ktoś nagle wrzeszczy w tle. Kurczę, jak nisko są te lochy, co? Ja może uzbroję się tak w razie czego, profilaktycznie. Lepiej się uzbroić. Albo tu bombardy damy. Expelliarmus na górę. Szkoda, że nie mogę mieć jakoś 6 zaklęć. No ale wiadomo, no musiałbym powiedzmy klikać 2 razy kółko, czy 2 razy kwadrat, żeby użyć jakiegoś zaklęcia 5 czy 6. No bo nie ma tyle guzików. Dobra. Witaj.
Have you finished your assignments?
I finished the tasks, Professor.
W końcu. Diffindo mi pokazuj, chłopie.
Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings.
No. Czy poszło wyśmienicie? No poszło wybitnie.
Yes, sir, of course.
Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared.
Czemu?
Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste.
Racja.
Thank you, Professor.
Talent mam.
Don't let it go to your head.
Ten.
Now, let's see how you fare with Diffindo.
Jak to się nazywa?
Wand at the ready.
Talent mam, determinację też mam, uwierz mi na słowo.
Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention.
Aj tam od razu niebezpieczne. Przesadzasz. Pyk, no i mamy Diffindo, no i co? Takie trudne to było. A mogę w ciebie rzucić? Dobra, Diffindo. Pokaż mi to. Diffindo. Co to robi w ogóle?
It you have a grasp on Diffindo.
O!
I would encourage you once again to practice here in the classroom, for your sake and that of everyone else.
Revelio.
Okej.
Oznaka Aurora profesora Sharpa? Aurorzy to strażnicy prawa magicznego ministerstwa chroniący świat czarodziejów przed wszelkimi zagrożeniami, szczególnie ze strony czarnej magii. Ta oznaka Aurora należy do profesora Sharpa, czyli profesor Sharp jest Aurorem. Ciekawe. Dobra, ale gdzie jest manekin? Bo nie widzę. Tu.
It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction.
To mi się podoba. To mogę otworzyć? Mogę.
Alohomora.
A co tam będzie? A, bo generalnie rozumiem, gościu, ziutku, nie masz nic do tego, że ci grzebię w twojej sali i otwieram drzwi, które są zamknięte na klucz. To w takim razie po co w ogóle zamykać drzwi na klucz, skoro da się je otworzyć alohomorą?
Revelio.
Chest jakiś powinien być. A, to jest ten jego gabinet, gdzie mu gwiznęliśmy tą. Dobra, to nieważne.
Diffindo.
A, się teraz Diffindo.
Earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. I see you continuing to practice.
Ale jak wolno się odnawia. Patrzcie, prowadzenie bombarda. Mogę rzucić krucjo?
Diffindo.
Mogę, ale nieprzydatne jest. Po prostu byłem ciekawy, czy będzie jakaś reakcja ze strony Sharpa, że rzucam krucjo. To zaklęcie transformacji to mnie tak średnio interesuje, szczerze. Porozmawiaj z Nati pod klasą wróżbiarstwa. Kurczę, żadnych ciekawych tych nie ma. Porozmawiaj z źrebią umarłych. Co, że coś z testralami będzie? To mi się podoba. Bo ostatnio próbowałem, no nie ostatnio, parę odcinków temu próbowałem złapać do mojej torebki cudownej testrala, ale oczywiście mi się nie udało. Bo z takich istot, które będą w cudzysłowie fajniejsze, potężniejsze, to są feniksy, są testrale, są jednorożce, są garborogi, czy jakoś tak. I to tyle. I hipogryfy. W sensie mówię z takich do wyhodowania, bo o smokach nie mam pewności, czy są, czy nie są. Mam nadzieję, że są. No ale nie wiem, to nie mogę mówić. A ten tekst, no. A cała reszta składników, powiedzmy ten róg garboroga, zakładam, że on się nazywa garboróg, bo już nie pamiętam. Albo pióro Feniksa są dostępne do kupienia, więc można je jakoś pozyskać.
No dobra, jesteśmy. Źrebie umarłych. Tam tylko i wyłącznie Testral mi się kojarzy ze źrebiem umarłych. Co tam, smyku?
Deek would like to speak with you when you have a moment.
<laughs> Odciąłem go. No, słucham cię.
Hello, Deek. You wanted to talk to me.
Mhm.
Indeed, Deek thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts.
O? No właśnie. Nie mogę ich po prostu ratować?
I don't know, Deek. Sounds a lot of work. Can't I just carry on rescuing beasts?
Rescuing and breeding beasts go hand in hand.
A, no dobra.
Young beasts are particularly vulnerable to poachers.
Co, w sensie hodować, że rozmnażać?
Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe.
Jak tak, to mi się to przyda.
I see. What do I need to do?
First, bring a pair of beasts to the room, one male, one female.
Mhm.
Deek suggests rescuing thestrals, as they're at great risk from poachers.
No.
Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation.
Mhm.
They're prized by poachers for their tail hairs.
I've seen Thestrals before, but where would I find a pair of them nearby?
Deek has seen some wild thestrals not too far from the Hogwarts grounds.
Ja wszystkie złapię, od razu mówię.
Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires.
Jezu.
Once you've rescued the thestrals and you have the spellcraft, you come and find Deek.
A, smyku, smyku, smyku. Dużo ode mnie wymagasz. Kup magiczny z zagrody hodowlanej. Pytanie, jak daleko są te testrale? Pokaże mi się na mapce, czy nie? Wiecie co? Ja powiem tak. Ja się po prostu od razu tepnę, nawet się nie zastanawiam się, tepnę do wyjścia. Jest skrzydło astronomiczne, tu jest tak i tu chcę się tepnąć. Dobra, jak daleko są te testrale? Bo to mi pokazuje Hogsmeade, a ja chcę zobaczyć testrale. No okej, no lecimy. W takim razie, czekaj, tylko się przygotuję. Tylko i wyłącznie zaklęcia, które mają mi umożliwić złapanie, czyli to. Chcę zobaczyć parę zaklęć, czy działają, więc bym wziął Glacius, bo zamraża. I Diffindo, bo Diffindo przygniata do ziemi. Chyba że Diffindo i Glacius zadają jakieś obrażenia, dlatego nie można ich używać. Nie, bo są dwa T. Jedno to jest Hogsmeade, a drugie to jest siedlisko tych testrali. Chyba.
Będę mógł sobie robić farmę testrali. Fajne. Tylko co, ja mogę... Tak, tam są testrale, okej. Jedno ważne pytanie, czy ja mogę sprzedawać te rzeczy? Jak powiedzmy mam, nie wiem, futro płówka, to czy ja sobie je mogę iść sprzedać? Jak tak, to przecież farmy tych zwierząt, w sensie rozmnażanie tych zwierząt, to będzie kopalnia pieniędzy. Ja przestanę mieć z nimi problem. To przecież pieniądze nie będą żadnym już problemem dla mnie. Absolutnie żadnym. Jakbym za 600 takie jedno, załóżmy jeden taki włos z ogona testrala miał sprzedać i bym co 20 minut chodził, to bym mógł 2 godziny stać farmić i bym miał 6000 golda. W sensie zakładając to z każdego testrala, to razy 2 jeszcze. Chyba żebym mógł mieć więcej, to razy 4 na przykład. Kurczę, mam nadzieję, że mi nie uciekną. Ale obstawiam, że one jak uciekną, to powrócą do lokacji. Bo raczej gra by nie pozwoliła im odlecieć tako. I bym miał znowu ich szukać. Nie, no bardziej prawdopodobne jest to, że powrócą tutaj. Ale w ciekawym miejscu w ogóle żyją. Czekaj. Zanim polecę po testrale, to jest jeszcze... Kurde. Jakiś przeciwnik. Najgorsze jest to, że ja nie chcę walczyć. Chcę tylko z nim pogadać. Ale oczywiście, że muszę walczyć. No nic. Infernus! A co to kurde robi Infernus? Robimy to szybko.
Incendio!
Dobra, mocne jest to Diffindo. Ej, z Infernusów leciało coś. Trupi fetor. Przyda się może. Nie chcę żadnych więcej kłopocików, chcę tylko z tym pogaworzyć.
See if there's something you need.
Miotły. I to jest ta miotła. Chyba. Zwrotna miotła dla lotników, którzy chcą wyglądać imponująco, demonstrując swoje niezliczone umiejętności. Tu mogę mu co najwyżej to walić. Mógłbym sobie kupić tą miotłę, tylko jestem pewny, że to nie jest ten gościu i ten drugi gościu, o którego mi chodzi, to on miał miotłę szybką jakąś.
That's been a pleasure.
Bo to jest zwrotna, ja chcę szybką, a nie zwrotną. Gdzieś mam zwrotną. Czekaj, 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 czekaj.
Testral. Dobra, to są dwa różne.
Levioso!
Nie! Do tego. Biegnij, biegnij, biegnij! Nie uciekniesz mi. Nie uciekniesz! Kurde.
Do cooperate, won't you?
No. Chodź tu. Nie! No. Uff, dobra, mamy jednego. Dziabonga.
Settle yourself. I mean you no harm.
Czyli to była samica, okej. Ej, ale fajne mają gniazdo bardzo. Mogę mu zjarać to gniazdo? Nie. Nie, one lądują, widzicie. Będą lądować, czyli mają zaprogramowane to, że mają wylądować.
Revelio.
Ląduje, ląduje, ląduje. Wylądowały znowu, czyli one się respią. Trzeba odlecieć kawałek, to one się zrespią.
Levioso.
Oj, tym razem mi nie zwieje.
Glacius.
Masz jeszcze Glaciusem. Dobra. Glacius też działa. I to Glacius jak dobrze działa.
I'll look after you.
Poczekaj, chcę jeszcze jednego. Czy one zniknęły na ten? Nie, one nie znikają. Tylko odleciały. Więc tu zawsze mogę wrócić. O! Tak, a, myślałem, że to jest ich pióro. Chyba jeszcze jednego nie zgarnę, bo już poleciały sobie. Dobra, ale Glacius jest skuteczny na nie i to jak? Chyba że zaczną lądować. W ogóle to jest szkielet smoka, teraz zobaczyłem. Ląduj, ląduj, ląduj. Lądujesz, super.
Glacius.
Oj, mój drogi, mój drogi. Glacius jest bardzo skuteczny. Zdążę, zdążę, zdążę. A! Trzeci do kolekcji. I ja mogę...
Professor Howin will never believe this.
Czekaj, ja mogę sprzedać Testrala? Ale Testral to już jest taki mocny zwierz, to już Testral będzie trochę kosztował. I tak lecę do Hogsmeade, to zobaczymy, czy ja go mogę sprzedać, bo ona każde uratowane stworzenie chce chętnie kupić. Więc Testrala też powinna kupić, bo to jest stworzenie uratowane. A skoro... Co to był za dźwięk? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. A skoro samo jedno włosie z ogona Testrala kosztuje bodajże 600 monet, to sam Testral co najmniej kafla 500 według mnie powinien kosztować.
A, zapominam o unikach. Tak będzie szybciej. To najpierw do Kłaiszpona, a nie do tych wzorów. Pyk. Nie no, jak za 1500 ona go nie kupi, to się wnerwię. Czekaj. Kiwiszpon, kiwiszpon, kiwiszpon. Myślałem, że przeleciałem, a jednak nie. Zawsze zapominam, gdzie on jest. Tu. Witaj.
Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toad hide.
Dobra. To.
Now, what sorts of beast byproducts might you be looking to acquire?
No, zwierzęta. I tutaj mamy 120? No chyba nie. No chyba cię Bóg opuścił, że ty chcesz za 120 kupić testrala.
I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome.
Jezus. Jakie to wybredne w tych czasach. Inflacja nawet świat tego, Hogwarta. Nawet świat Harry'ego Pottera dosięga, no widzisz, co poradzisz. Dobra. Kurczę, już nie wiem, gdzie iść, te Hogsmeade jest pokręcone. Pyk. A nie wiem, czy to jest szybsze. Przemieszczanie się, chyba tak. No. Tu, cześć.
Just let me know if there's something in particular you're looking for.
Ja, tylko ile to kosztuje ten wzór, co? I który mam kupić? Skrzynka z zabawkami dla zwierząt? Nie. Zagroda hodowlana. To mam. 1000 monet!
Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deek with the Thestrals.
Dobra, ja się pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. No złapaliśmy 3 testrale, ale nie jestem zadowolony, bo babka chce za jednego tylko 120. Chociaż z drugiej strony, jak zrobię sobie armię 40 takich, to już trochę zarobimy. Ale ja się pożegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia i cześć.